Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym parę słów wypowiedzieć na temat zmuszania się, a w zasadzie doprecyzować coś, co parokrotnie, bo parokrotnie chyba stwierdziłem coś w stylu, coś w deseń, że zmuszanie się to jest zło najgorsze i nie wolno się zmuszać i tak dalej. No ale jak tak się zastanowię, na przykład w zasadzie się zastanowiłem już, że jak wstałem sobie dzisiaj rano czternaście godzin, tak troszeczkę się przebudzając, ale tutaj próbując odespać różnicę strefy czasowej yy, i długi lot, w zasadzie noc poprzednią nieprzespaną, yy, to tak chce mi się w ogóle wyjmować tego telefona, yy, czy chce mi się tą taką podstawkę, którą używam, podstawki z drona, nawet pokażę, specjalnie wyjmę to i pokażę, że czegoś takiego tutaj używam yy, do tego, żeby była podstawka i żeby mnie, żeby nic się nie popsuło i żeby mnie było widać. Że to w sumie trwa dwadzieścia sekund, ale myślenie o tym, żeby zrobić coś, co trwa dwadzieścia sekund, zajmuje mi dwadzieścia minut, że trzeba to wyciągnąć i to nie, właśnie nie wiadomo co, ale nie, trzeba będzie zrobić tyle rzeczy i tak dalej. Czy mi się chciało to robić? Nie. Nie chciało mi się jakby przygotowywać do tego, żeby wziąć i zacząć nagrywać i tak dalej, więc w jakimś sensie się zmusiłem do tego. Zmu- Teraz się nie zmuszam, bo jak zaczyna się gadać, to już jest spoko. To tak samo jak za bajtla, nawet do dziś dnia czasami jest tak, że wiem, że trzeba iść się wykąpać, na przykład wziąć taki fajny prysznic, wiem, że to będzie dobre dla mnie, it's good for me i wiem, że, że, że będę się po tym w trakcie i po tym lepiej czuł, ale czy chce mi się seblekać i tutaj, wiesz, wziąć i ten, ten, no mi się nie chce, ale jak już się, już jest pod tym prysznicem, to się nie chce wychodzić, nie? No i tak samo w jakimś sensie jest tutaj z gadką, że nie chciało mi się zaczynać włączać tego record, że tak powiem, no strasznie duża praca, nie? Yy, włączyć i zaczynać gadać, ale teraz jak już sobie gadam, to już bym mógł nawet dłużej gadać, ale sk- będę gadał krócej, tylko po to, żeby, żeby te odcinki nie były za długie, żeby były yy, no nie za długie, nie? Yy, jest miła i jest miła. Więc w jakimś sensie się do tego zmusiłem, yy, a, a, a kiedyś tam pewnie powiedziałem, tam kiedyś powiedziałem, że, że zło, zmuszanie się to jest zło najgorsze, więc czy jestem hipokrytą? No tak, wiadomo, polski hip-hop mnie trochę, polski rap mnie trochę wychował, więc w jakimś sensie na pewno tak. Natomiast jakby mówiąc serio, tutaj to właśnie chciałem doprecyzować, że czasami zmuszanie się nie tylko ma sens, nie tylko jest dobre, ale, ale no jest, jest no słuszne, no to w zasadzie to samo, nie? Ale właśnie to jest różnica taka, nie? Czy, czy jest bardzo subtelna ta różnica, ale czy to jest zmuszanie się, które spowoduje, że za chwilę będzie, yy, sytuacja się troszeczkę zmieni i okej, będzie to dobre, dobre dla mnie, czyli warto rozebrać się, pójść pod prysznic i się okąpać, bo za chwilę już będzie super fajnie. E, czy warto włączyć kamerkę, bo mm, czyli poświęcić, zmusić się przez te dwadzieścia sekund y, swojego życia i włączyć kamerkę i zacząć sobie nawijać, y, bo to będzie dla mnie dobre i za chwilę będą tego efekty A tak jak mówię, to nagrywanie do kamerki to jest forma, bardzo dobra forma czegoś takiego, co jeżeli, zwłaszcza jeżeli jest to codzienne, czyli regularne, czyli konsekwentne, tak jak mówił mój wujek Jon kabat-zinn, że zadzwonić do siebie, hello little John, are you actually here? I, i, i właśnie ja to w zasadzie codziennie staram się robić, że mówiąc sobie do kamerki, e, przypominam sobie, dlaczego to jest, co jest dla mnie ważne i tak sobie przypominam jakby o co w tym wszystkim chodzi tak naprawdę, czyli jestem, wracam do chwili obecnej w jakimś sensie, tak samo jak jest to jakaś tam forma, może nie medytacji, nie terapii, ale, ale, ale to są podo- podobne rzeczy, jeżeli chodzi o to, co mi to daje, więc tak, warto, już to mówiłem w, w niejednym pewnie odcinku, że dlaczego to robię i że warto i sobie to staram codziennie przypominać, że tak, warto, więc tutaj takie zmuszenie się do czegoś ma sens, nie? Ale przykładowo, jeżeli ja jestem, nie wiem, konduktorem, już od dwudziestu lat na, naginam na, nie wiem, w pociągach i nie, nie nienawidzę tej pracy, po prostu nie chcę być konduktorem, nie? No to już takie zmuszanie się do tej pracy może nie mieć sensu, ale już dla, dla, dlaczego? W sensie takim, że jeżeli ja jestem konduktorem i, i strasznie nienawidzę tej pracy, ale no powiedzmy mam pracę, bo muszę, nie wiem, nakarmić dzieci i jakby wyżywić całą rodzinę, no to tutaj kwestia jest taka, że zależy, yy, czy zmuszanie się do tego ma sens, to chodzi o to, że czy ja chcę być konduktorem? No jeżeli nie chcę być konduktorem, no to super, mam znowu nową gierkę do zabawy pod tytułem yy, okej, zaakceptować to, że teraz jestem konduktorem, że nienawidzę tej pracy i zastanowić się, jakie mam yy, opcje do wyboru, że tak powiem, nie? I, więc nawet tutaj bym doprecyzował, że to nie jest kwestia tego, yy, czy chcemy coś robić, tylko czy spośród opcji, które mamy dostępne, to jest najlepsza dla nas w tym momencie opcja, nie? Więc jeżeli yy, tutaj wracamy do, yy, do nagrywania na kamerkę, nie? Czy spośród wszystkich opcji zmuszenie się przez trzydzieści sekund do włączenia kamerki i zaczęcia nawijania jest dla mnie najlepszą opcją? Tak! Więc warto się zmusić, że tak powiem, nie? Czy rozebranie się yy, znowu w trzydzieści sekund i włączenie sobie prysznica, włączenie sobie prysznica yy, i pójście pod prysznic i się okąpanie, że tak powiem, jest najlepszą opcją? Tak, więc warto się zmusić, nie? Natomiast jeżeli ja jestem konduktorem, a jest pewnie szereg innych prac dostępnych na rynku, to czy warto zaakceptować to, że jestem konduktorem yy, i nie rzucając tej pracy, ponieważ mam na, na utrzymaniu rodzinę, tylko zacząć szukać innej pracy, czy wtedy jest warto? Tak, warto i wtedy jak sobie znajdę inną pracę, to przestaję być konduktorem i to wtedy ma rozsądek i przestaję się zmuszać i robię coś innego, nie? Więc kwestia jest taka, że Warto po prostu zastanowić się, yy, czy są jakieś inne, lepsze opcje do tego, żebym się nie zmuszał do tego, yy, do czego się zmuszał, nie? Bo jeżeli jest taka opcja, że już nie ma innych zawodów niż konduktor, albo faktycznie nie mam realne, nie mam realnie innej, innej możliwości niż bycie konduktorem, bo jeżeli pójdę na bezrobocie, no to po prostu nie, nie ma, nie ma jakby datku, jak to się mówi, dla bezrobotnych, więc nie, albo będę bezrobotny, albo umrzemy z głodu na przykład, nie? Albo, więc albo umrzemy z głodu, albo popełnię samobójstwo, popełnię samobójstwo, yy, albo zostanę tym konduktorem, nie? No to wtedy chyba najlepszą opcją jest faktycznie zmuszanie się do tego bycia konduktorem. Yy, chyba, no, załóżmy, nie? Takie założenie zróbmy, że, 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 że warto zostać tym konduktorem. Yy, i, I wtedy faktycznie zmuszać się, uważam, należy, aż do momentu, i to też warto regularnie jakby obserwować, jaka jest, yy, obserwować, jaka jest yy, sytuacja i być może za jakiś czas ta sytuacja się zmieni i będę mógł zostać kimś innym, na przykład, nie wiem, yy, pocztmenem chciałem powiedzieć, listonoszem w sensie, nie?
Wymyśliłem napoleoński plan.
Tak, właśnie tak. Yy, więc czy warto się zmuszać do bycia pocztmenem? To zależy. Yy, czy ja zrobiłem słusznie, że teraz się zmusiłem do tego, żeby nagrać? Jak najbardziej tak, więc to wszystko zależy od tego. Uważam, że na przykład nie ma sensu yy, na przykład zmuszać jako rodzic do, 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 nie, nie ma, nie ma sensu zmuszać dziecka, żeby, nie wiem, trenowało karate, jak ewidentnie tego nienawidzi na przykład. Yy, Okej, warto zaproponować, zobacz, jeżeli ci się nie będzie podobało, to nara, a jeżeli spoko, to zostaniesz sobie, nie? Więc takie rzeczy nie mają sensu, no, więc w, yy, niezależnie od tego, czy, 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 co, czy ma sens zmuszać się, czy nie, warto przede wszystkim zrobić wgląd w siebie, zastanowić się, czy to ma sens i wtedy podjąć słuszną i racjonalną decyzję. Także ja ciesząc się, ciesząc się z tego, że, że udało mi się zmusić yy, do tego, żeby nagrać ten film. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia. Nara.